I znowu włączę, już jesteśmy z powrotem. Telewizja Polska wróciła na antenę.
Telewizja trwam.
Telewizja trwa. No rough camping, please. Okej. Napiszmy mu, okej, nie ma problemu, kolego. Dziękuję. O nie, <laughs> tylko nie ten człowiek, tylko nie Egorko.
Co?
Egorka. Przepraszam, pomyliłem się. Nie lubię go. Za dobry dla mnie.
Co ty gadasz?
O, to może być ciekawe rozwiązanie. 21? Nie. 0, 2, 7. Oj.
Się chwalę, jak będziesz miał 0,7.
0, 7. James Bond, James.
Nie James Bond, tylko 0,7.
<laughs> Mam w domu chyba.
Co? Co ty robisz dzisiaj?
Pracuję.
Ej, serio ja się pytam.
No pracuję!
No ale nie ściemniaj. Można szarpnąć w sumie.
No wiesz, Maćku, u mnie alkohol większy niż 8% to nie za bardzo schodzi.
A szczególnie w twoim przypadku.
Właśnie.
A nie masz ochoty coś szarpnąć?
Nie.
A będziesz miał jutro?
Nie wiem. Ja wiem, że ty zawsze masz ochotę.
No może nie zawsze, ale często.
W 80% przypadków.
No dobra. Dobra, zawsze już niech ci będzie.
Te 20 to jest wtedy, kiedy śpisz.
Te 20 to jest piwo, czyli nie alkohol. Ej, ale nie chcesz, ja... Co?
Nie.
No, weź.
No uspokój się.
No może coś by tego, co?
I co ty masz, 5 lat?
Nie, no wypiłem to piwo i szła ochota na więcej.
To sobie idź kup.
Żebym miał za co. A ty jak masz w domu...
Ja Maćku, pracuję, ciężko zarabiam, jakoś mam pieniądze na wszystko.
A ty zarabiasz. Na zbijaniu bąków.
Ale zarabiam.
<laughs> Za koszem. No jest.
A twój ojciec co on na to? Może z nim?
Ty już raz z nim piłeś.
Co?
Ty już raz z nim piłeś.
No i co? No ale i po ile myśmy tam wypili?
Uspokój się, już koniec.
Czego koniec?
Tematu. Nie i koniec. A nieźle dzisiaj walnęło w nocy, co?
Co?
Nieźle dzisiaj walnęło w nocy.
Gdzie tam? Ja to tam spałem.
Ja tak pozostałem o tej po 10. Budzę się pierwsza, druga w nocy. Grzmoty nad oknem. Ten deszcz jakby sznur te z wiadra poszło.
No widzisz, jakbyś wypił tak siódemeczkę na dwóch, to by ci lepiej było.
Nie.
Wczoraj.
A.
Nie, chociaż dzisiaj też.
No ładna pogoda tak na picie.
Ty, a jutro będziesz chciał szarpnąć? Bo ja jutro mam wolną chatę.
<laughs> Ten jak zwykle.
<laughs> Co jest? Człowiek alkohol. Wolną chatę ma dziewczyny nie zaprosi, tylko szarpamy coś? Co?
Nie wiem.
Jezu, mógłbyś się ze mną napić raz.
No raz już tą piłem.
U mnie na urodzinach. 1,5 roku temu.
I jeszcze później piliśmy tego Bolsa Platinum.
Ale to było na grillu. Grille się nie liczą.
Nie liczą się.
No oczywiście, że nie.
Każdy ci tak powie, tak?
Nie. Po prostu grilla się nie liczą.
Nie licz. A może by grilla jutro zrobił?
No ale jak grilla, to trzeba szarpnąć.
No to byśmy szarpnęli.
Co? Powiedz, że dużo.
Mogę przynieść whisky.
Słucham?
Whisky mogę przynieść.
U mnie grill.
<laughs>
Serio?
Nie, mogę przynieść jutro.
A ty lubisz whisky?
Nie, piłem, łyka wziąłem w życiu.
I ci nie smakowało?
Ten Grant. Tobie też nie smakował.
No nie, wtedy nie. Po pierwsze, był za ciepły. Po drugie, jakiś w ogóle dziwny.
Weź go tam zabij.
Kogo?
Dobra, już nikogo, już go zabiłem. Teraz mam tego labela.
A nie masz czyścioszki?
Czyścioszki nie mam. <laughs> Whisky. Nalewkę chyba jakąś to jest, nie wiem. Jakoś tam, ten barek to widziałeś, to zawsze on pełny alkoholu jest.
Cię to jest po prostu cudownie, a to bym się u ciebie zapił na śmierć.
U mnie zawsze, Maćku, alkoholu nie brakuje.
Tyle ma wody i nie pije, ja nie.
Wody mało mam właśnie. Wody właśnie nie mam. Chciałem dzisiaj nawet kupić flaszkę.
Po co?
Mieć.
No, to jest błąd! Już by była na jutro. Zrozumiałeś swój błąd?
Tak, ale już nie chce mi się.
To już do Carrefoura.
Nie chce mi się. Faktycznie do Carrefoura mam daleko.
Bardzo. Oj!
Sorry.
Spokojnie.
Aha. O, zakłócenia ławu panowie mają? Za późno.
Życie.
Gdzie jest?
Nie wiem.
Nie patrzyłeś kilkoma?
Nie.
Polish, we say no camping.
Dobra, zacznij biegać jak nienormalny.
Przecież biegam! <laughs> A se sprawdzę, kurwa to. Że nie biegam jak głupi, to nie znaczy, że kampię. <laughs> O, świetnie! Uwagę dostałem, chociaż nie wiem za co. To gdzie Maćko mam już te bana? Tak. Dwa na UTS-ie, na obydwu serwerach.
Na jednym ja, na drugim ty.
Nie, ja na obydwu mam. Próbowałem wejść na pierwszy, na jedynkę.
Nihuhu?
Nie, hu, hu. You are kicked, automatyczny kick. Na Le Français też mam chyba jeden. Uwagę mam chyba tylko jedną. Tu mam jedną uwagę, chociaż nie wiem za co.
Zakampienie. Aha.
O Jezu, to chyba wytnę. Muszę zobaczyć, chyba Sony Vegasa se
Dobra, wyjdę na chwilę z tej gry, bo już nie...
ściągnę albo kupię. Dobra. Koniec pierwszej sesji nagraniowej. Dziękuję, dobranoc.